Siemanko widzowie, jeden z moich wiernych fanów zaproponował mi, żebym nagrał vloga w stylu voice over. Pomyślałem, czemu nie? Nigdy tego nie robiłem. No to ruszamy w miasto. Pierwszy przystanek to zrobienie badań krwi. Cała morfologia i hormony te, które mnie interesują. Wyniki zazwyczaj są jeszcze w ten sam dzień, maksymalnie na drugi. Ciągle wracam pamięcią do pielęgniarki, która pobierała mi krew i grzecznie zapytałem, czy mogę nagrać samo wkucie i nikogo nie będzie na ujęciu, ponieważ prowadzę kanał sportowy. Babsko, zamiast powiedzieć, że lepiej nie, to wydarła się na mnie na pół korytarza. Niestety trafiła na Stolarczyka. Jak to zazwyczaj bywa, pacjenci zlegają lekarzom czy pielęgniarkom jak wrzód na dupie i czują się, jakby byli lepsi, a ludzie to plebs, a ja kulturalnie powiedziałem, żeby zmieniła ten chamski, prostacki ton rozmowy i powiedziałem, że pani powinna mieć kompletny zakaz pracy przy obsłudze klienta i kulturalnie, bez wulgaryzmów, zmieszałem ją z błotem. Baba kompletnie zdębiała, bo chyba nie spodziewała się, że ktokolwiek odważy się postawić jej wielkiej mości. Przystanek przy mojej ulubionej księgarni medycznej i sklepie ortopedycznym, gdzie po raz kolejny mogłem tylko podziwiać książkę, która ma 5 tomów i w całości kosztuje powyżej 3,5 tysiąca złotych. Następnie w sklepie ortopedycznym wybierałem ciśnieniomierz i taśmy do kinezjotapingu, ponieważ czasem oklejam moich podopiecznych, jak mają jakieś mniejsze urazy. W Decathlonie kupiłem odblask, który będę zaczepiał na stopę, jak będę robił aeroby na dworze po zachodzie słońca. Oraz wziąłem dokładnie takie same buty, które mam na sobie. Chyba bardziej wygodnych butów nigdy nie miałem. Na kwadracie troszkę pracy przy układaniu planów i diet dla podopiecznych oraz przygotowanie do wysyłki dokumentów dla moich absolwentów z ostatniej edycji kursu trenera personalnego. Przy okazji mogę zareklamować najbliższą 4-weekendową edycję, która odbędzie się w maju w Lublinie. Szczegóły oczywiście na Wyższej Szkole Trenerskiej. Oczywiście jedzonko musi być zrobione. Ja lubię kroić pierś kurczaka na takie cienkie plastry, co wymaga troszkę wprawy, ale najlepiej mi smakują. Klasyczne przyprawy to czosnek, papryka i przyprawa do kurczaka. Wszystko w garści mieszam bardzo dokładnie i ląduje mięso prosto na patelnię.
Osobiście mam ten komfort, że nie pracuję na etacie, zatem mogę posiłki robić na bieżąco. Mięso wtedy bezpośrednio zdjęte z rusztu jest na maksa soczyste i rozpływa się w ustach. Potwierdzi to również moja kochana córeczka Adusia, którą możecie teraz podziwiać na ujęciach. To wszystko, moi kochani. Jeżeli taka wersja vloga Wam się podoba, to bardzo proszę o komentarz, ponieważ chciałbym zwiększyć zasięgi i mieć dla kogo nagrywać te vlogi. Tymczasem wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Krzysztof Stolarczyk, Wyższa Szkoła Trenerska. Elo.